Co ja się odjebał z B M-ką? Co zrobił? Charge, charge pipe.
Cześć, siemanko, z tej strony Jasio, a dzisiaj będziemy naprawiać B M W.
Kropka przysyła sześć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Widziałeś dramę z Admorem?
Z kim, kurwa?
Pęk change pipe wystrzelił. Przyznam, trochę za dużo przykotłowałem i przy dojeździe do ronda po prostu wystrzelił, samochód wszedł w tryb awaryjny. Dziura jest potężna, trzeba to zakleić. Próbowałem to zakleić na silikon, ale niestety też nie wytrzymało. Teraz klej na gorąco. Mam nadzieję, że ten klej wytrzyma tym razem i będzie wszystko dobrze. Więc e, najpierw skleimy, a potem pojedziemy sprawdzić, czy się trzyma. Trzeba przykotłować, trzeba trochę gumy spalić.
Odpowiedzi Amadeusza nie widziałem.
Więc zobaczymy, czy, czy będzie wszystko ok. W międzyczasie jeszcze powiem, że czekam na charge pipe aluminiowy, czy tam metalowy z innymi częściami, z termostatem i tak dalej, żeby szybciej temperaturę puszczało.
Zobaczmy.
Jeszcze zobaczycie w tym miesiącu inne rzeczy. Ale to jest pierwszy odcinek i robię daily. Do końca wakacji postanowiłem sobie, że będę nagrywał sobie krótkie odcinki codziennie jakieś i będę wam wrzucał codzienne odcinki. Czemu? Dlatego, że mi się nudzi i muszę coś robić może z moim... Jakieś... Możecie sprawdzić, ile miał właścicieli. Ja tu nie podejdę. Dopóki nie... Jeszcze przykleić
A co on, kurwa, coś gównianego robi, tak?
trochę. Luksusowo. Tu dajemy trochę kleju. Jeszcze tu, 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 tu. Zobaczyłem tam to na tym nagraniu i chyba trzeba jeszcze tam dać trochę. A, po co to dotykam? A, znowu palce poparzyłem. Dobra, damy tam jeszcze w tym miejscu pod spodem, żeby było cacy. No lepiej to wziąć niż, niż nie
Czemu on, kurwa, klei silnik, stary?
wziąć i potem znów rozbierać. Gdzie to ma być dokładnie?
<laughs>
Gdzieś tu? Muszę tak polecieć. Tędy, tu, tu. Ajajaj, skapuje mi to na dół mi skapuje. Coś tam jest ważnego? Chyba nie. Tu dajmy w ten sposób. Tu trochę jeszcze. W ten sposób. Dobra. Tu mamy. Tu jeszcze dowalmy trochę. Z góry. O, tu. Tu
Halo?
No, co tam?
Czemu ty, kurwa, kleisz silnik klejem?
Nie silnik, tylko dolot do, z turbo do mm, przepustnicy, z tego względu, że dałem w pizdę i wy, wy ten, i wystrzelił.
Mhm.
I no jest mały problem ogólnie, bo śmierdzi trochę w tym w samochodzie.
A działa?
Działa, działa, działało do swego czasu, bo ten film już był dawno temu nagrywany i zakupiłem już, że tak powiem, poprawny silnik, ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma, dlatego taka jest.
A wiesz, że śmierdziało, bo się ten klej po prostu topił?
Kurwa, przeczytałem też te komentarze i mi napisali to, tylko szkoda, że, że wcześniej tego nie napisali, na przykład na Instagramie, jak się pytałem.
Ale ty sam wpadłeś na ten pomysł, czy jak?
No oczywiście, że sama, jak mogłem, <laughs> nie znam wpaść, no.
Czy ty stwierdziłeś, że coś ci wypadło z samochodu, ale klejem to zakleisz?
No. Stary drążek mi się ujebał przy kierownicy i też.
Dobra, słuchaj, bo, bo sytuacja jest taka, jakby jesteś chyba jedyną osobą, która kupiła samochód za siedemdziesiąt tysięcy i klei go kurwa jakimś klejem, albo t- samemu wymienia tak rzeczy, kurwa, że ten samochód już jest pewnie warty z trzydzieści.
No. Stary, kurwa, nie miałem części, czekałem, aż mi to chłop wyspawał, zrobił porządny, przyszedł i zrobił yy, i to założyłem, plus i powiem ci, jeszcze wstawiłem sportowy termostat. Wiesz, co to jest termostat?
No opowiadaj.
Szybciej puszcz. No, to jest takie urządzenie, które puszcza w obieg olej silnikowy. No i to wymieniłem, stary, i że teraz szybciej puszcza, że są mniejsze temperatury na silniku, nie?
Mhm. A nie mogłeś sobie kurwa kupić, nie wiem, jakiegoś żuka kurwa i se tam go rozpierdalać po trochu?
Zbiera się jak szatan, nie? A kurwa, stary, przyjadę, to zobaczysz, lux torpeda jest, pali laka, wszystko jest jak trzeba. Może trochę kierownica bije, bo mi jakiś drążek się, kurwa, musiałem zrobić na trytytkę.
Jaki kurwa drążek od kierownicy na trytytkę? Co ty kurwa mówisz?
No jest taki drążek tam, co wchodzi i mi się oderwał. I go spiąłem trytytką, dopóki mi nie przyjdzie nowy, nie? Ja nie jestem tobą, że pojadę do A S O i wydam nie wiadomo ile pieniędzy. Muszę oszczędnie tutaj dysponować swój budżet. Jakbyś nie zapomniał, od grudnia nie pracuję, tak? No właśnie.
Dobra, a co na to Martyna?
Na co? Na ten klej?
No a to kurwa wszystko, co ty odpierdalasz z tym autem.
Nie no, na klej to powiedziała, że, że ten, że jebie w całym samochodzie i nie jeździła w samochodzie. Ale już to zrobiłem i nic nie ten, a o tej trytytce nic jej nie mówiłem, nie? Bo pewnie by nie chciała ze mną jeździć. Mm, a to, to, to tam chuj, stary. Ja, ja widzę większy problem, bo tam jest taki napinacz czegoś, nie?
No.
Tego paska takiego tam jest. I on tak drży, że to chuj, nie?
No.
Ogólnie kupiłem jakiś słaby model B M W, bo się cały czas psuje.
Nie no, przecież otworzyłeś maskę, popatrzyłeś przez trzydzieści sekund i stwierdziłeś, że, <laughs> że jest zajebisty i zbiłeś piątkę i powiedziałeś, że dobrze zrobiony jest.
<laughs> No tak, tylko ten chłop chyba go nie Palał w ogóle i to, to na tym to polega, wiesz? Nie stać, nie stać mnie na opony, chcesz mnie zasponsorować?
A jakie chcesz kupić?
No to jest, no, muszę niestety sportu, <laughs> sporty kupić, nie? Tylko jest taki problem, że mam tu, nie wiem, tam jest chyba trzydzieści profil czy trzydzieści pięć, no i są bardzo drogie, nie?
Mhm. <clears throat> Bo co to są? dwadzieścia, trzydzieści, dwadzieścia? Znaczy tam dwa, siedem, pięć, trzydzieści, dwadzieścia?
Yy, jakoś, jakoś tak, no. Czy, czy dwa, cztery, pięć, yy, to są dwadzieścia jeden cale, cali, to po pierwsze, i mają chyba dwadzieścia, dwieście czterdzieści pięć na trzydzieści,
No ale to przody będą.
a przód będzie na trzydzieści pięć, jakoś tak.
No a chyba dwa, cztery, pięć to z przodu. Bo to wąski kapeć jest.
Możliwe, stary, nie, szczerze nie pamiętam, ale jeszcze ich nie zamówiłem z tego względu, że no, że kurwa zima już idzie, to mówię chuj, zimowe zamówienie.
Nie wiem. No ta, ty przecież masz całoroczne, nie?
No, a wiesz, że się okazało, że to nie są całoroczne i chłop nas zrobił w chuja, to są zimówki?
Chuj, to jeszcze sezon pojeździą.
Zlu, zru, o, oglądasz filmik, Zru, zwróć uwagę, jakie to są zajebiste opony. Chcę spalić laka, nie? Wiesz, o co chodzi?
No.
I normalnie przednie koła się nie kręcą i mi pcha samochód, stary. Takie są dojebane.
Ale jak ci pcha samochód? Co ty kurwa mówisz?
No kurwa, no koła są zaciśnięte przednie, nie? Bo ja sobie tak zrobiłem, żeby tylko sam przód, jak chcę spalić laka, to na Sport Plusie mi tylko przód tak jakby załącza tłoczki, rozumiesz, o co chodzi?
<laughs> No.
Z przodu mam tylko, że z przodu mi tylko tłoki załącza, jak sobie palę gumę, rozumiesz, o co chodzi?
No.
Bo mam z tyłu nówki sztuki tarcze, kurwa, założone i mi ich szkoda w chuj, nie?
No.
A wydałem za nie, kurwa, trzy i pół tysiąca, nie?
No. Ile kurwa wydajesz za tarczę? <clears throat>
Trzy i pół tysiąca.
Kurwa, to demki tyle nie kosztują. Gdzie ty to kurwa kupiłeś?
No kurwa, stary, lub tarcze kupiłem, ale to chodzi o, o dwie, nie? Nie za jedną.
No mówię, że dwie, no.
Co ty pierdolisz, kurwa, nie wkurwiaj mnie tam, znasz się.
<laughs> Gdzie ty, ty, ile ty kurwa na tarczę? Za dwie tarcze dałeś trzy i pół koła.
No, z klockami.
Kurwa, klocki to nam trzysta złotych kosztują, <laughs> nie przesadzajmy.
No, ze, ze wszystkim dałem tyle. No jakoś tak, plus minus. Ale zwróć uwagę, że mi pcha samochód i mnie to wkurwia, bo jak palę laka, to, to jest chuj, nie?
To pcha ci samochód.
No. Nie mogę tak przekurwić porządnie.
Na, to co, ale to co, samochód nie jest w stanie się na, na przodzie zatrzymać?
On, on się zatrzymuje na przodzie, tylko te przednie opony nie trzymają. Z tyłu za dobrze trzymają, a z przodu chuja trzymają, że mi pcha samochód. Mam problem, Sergiusz, opony mi są potrzebne, no.
Okej.
O chuj ci chodzi, kurwa.
No kurwa, bo ci pcha samochód, stary.
No dobra, no ale ja ci pokażę, ja ci wska- wskażę sekundę w tym filmie, żebyś zobaczył, bo mi nie wierzysz.
No dobra.
Pcha mi samochód, no kurwa, no za dużo mocy ma i jak to wychodzi, za mocny jest. Czekaj, gdzie to było?
No dobra.
Za mocny jest ten samochód.
No.
Stary, to jest szatan. A jak założyłem tego charge pipe'a aluminiowego, to już jest totalnie, nie? Kurwa, gdzie to jest? Gdzie ja paliłem gumę? O, o już wiem.
Ej, to jak ci patrz, ej, to może jak ci przód, jak ci przód nie trzyma, a tył trzyma, to zamień tył z przodem.
Tak, no mam stary, ja mam z przodu zaciski od M-ki wsadzone i tarcze, kurwa, o czym ty mówisz do mnie?
Z przodu czy z tyłu?
Z przodu, z przodu.
No to jak ci kurwa nie trzymają, kurwa, ha hamulce, kurwa.
Trzym, hamulce trzymają. Dobra, włącz sobie na czternaście czterdzieści dziewięć i obejrz parę sekund i zobaczysz, o co mi chodzi tam. I zwróć uwagę na przednie i na przednie koło zwróć uwagę.
Dobra, już, już patrzę.
Ono jest zablokowane i pcha, kurwa, samochód.
Czekaj, już patrzę, już patrzę. <laughs>
Widzisz to? Widziałeś takie palenie gumy, kurwa? Przodem palę gumę.
Ej, faktycznie pcha ci samochód, kurwa.
To to jest problem, stary, to nie jest śmieszne. Bo ona się pali, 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 wbijam dwójkę, wiesz o co chodzi, wbijam dwóje, pali, pali, pali i nagle, kurwa, ma jakiegoś muła ma, nie wiem, nie wiem, nie wiem o co chodzi.
No. Stary, ten silnik już nie daje rady po prostu.
Jak silnik nie daje rady, zobacz, kurwa. Bo zaraz pojadę na rondo i ci nagram, nie? Znaczy zamknięte rondo oczywiście i to nie będę ja.
A zrobisz rondo z tym samochodem?
Wiesz co, ciężko. Przyja- przyjadę w piątek, będę ogólnie we Wrocławiu, to mogę zdać ci się przejechać, to zobaczysz.
A nie w czwartek?
No czwartek, piątek, chuj wie, no.
Okej. Okay.
No.
Dobra, to zrobimy, nagramy taki challenge. Zamkniemy rondo na Bielanach
No.
i będziemy robić to rondo. Kto pierwszy zrobi całe rondo, wygrywa.
A kto jest sponsorem opon?
No kurwa, no stary, jaki jest problem zrobić to rondo?
A ja już nie mam z, ja mam z tyłu, o, z przodu mam łyse opony od tego pchania.
<laughs>
I to, i to nie jest żart, kurwa, nie?
To ile ty pchałeś ten samochód, kurwa?
No kurwa, stary, ja całą wieś przepchałem już tym samochodem, więc mi taki wstyd, że to chuj, nie? To jest taki kłopot.
To na chuj chciałeś palić przez całą wieś.
Stary, chciałem się popisać, kurwa, już nie raz. I co, widzą to ludzie, kurwa, i pcham przednią ośkę, nie? To jest hit. No za dobre opony mam, stary, to jest problem. A może ten gipsie, kurwa.
Albo w sumie nie rób tego ronda, stary, bo masz kurwa drążek kierowniczy na trytytkę.
No mam na trytytkę, ale mi przyjdzie, to se zrobię, no. Dużo pieniędzy to kosztuje, bo całe, wszystkie zawiasy chyba kosztują, nie wiem, tysiąc dwieście złotych, a trzeba dwa zrobić po prawej i po lewej, wszystkie te drążki i wahacze, tysiąc dwieście to jest dwa czterysta. To za dużo pieniędzy.
I druty ci z opon wychodzą, stary.
Co?
Druty ci z opon wychodzą.
A gdzie ty to kurwa widzisz?
czternaście pięćdziesiąt dwa masz, kurwa, łysą oponę po środku. Nie ma bieżnika to w, w centralnej części.
jedenaście, pięćdziesiąt.
No. <clears throat>
Poczekaj. Zajebę tego detailera. Sprzedał mi kurwa opony, jak zwykle kurwa jakieś lewe, że się ścierają same.
Stary, może gdybyś przez całą wioskę nie pchał tego samochodu na przedniej ośce, to, byś, to by kurwa były całe.
Kurwa. No nie wiem, co mam ci powiedzieć. Jest, jest mi smutno, bo kurwa jak, jak, jakbym wiedział, że to tak kurwa wygląda w tych B M-kach, to bym sobie X-Drive'a kupił albo Audi i miał cztery napęd, kurwa, i tak mam cztery napęd, tylko że przedni napęd się nie załącza, to jest problem.
No dobra, to cześć.
No.
Dobra, dzwonię do Martyny od razu. <laughs> Za mocno to jest. No to informuję o trytytce spokojnie. <laughs>
Tak, słucham?
Siema.
No hejka.
Ty, a przejebane z tym autem, nie?
A co się stało?
A. No bo, no, no bo pcha ten samochód, nie?
Co się stało? Co?
A. A, bo ty nie...
Wkręcasz mnie teraz, tak?
Jeszcze raz?
Wkręcasz mnie?
Nie. Nie, bo z, Jasie, bo z Jasiem gadałem i właśnie z, z, dzwoniłem się zapytać, czy po was przyjechać na tą sesję.
No nie ma go w domu, ale nic nie wiem.
No nie gadaj.
A.
Co on zrobi? Gdzie on jest?
Znaczy nie, no bo ogólnie z tym samochodem jest taki problem, że najpierw zapierdolił klejem po silniku i dlatego jebało, bo się topił ten klej. Potem już to wymienił, więc jakby spoko.
Co?
No ale...
A, okej, dobra, to co mu się ostatnio rozwaliło, tak?
Ta, ta, ta. Ten, ten, ten dolot, nie?
Mhm. No.
I ten termostat <laughs> od oleju. <laughs> No.
No ja się na tym nie znam, więc wiesz.
No ta, ja, on też na tym się nie zna, kurwa, jaki termostat od oleju. E, no, ale no teraz, no, no bo jest ten problem, że, że mu pcha po prostu przed nią ośkę, jak chce palić laka, nie?
No.
No. No i bije mu kierownica, bo jest drążek od kierownicy na trytytkę.
<laughs>
<laughs> A to ty nie wiesz tego.
Nie, nie wiem tego, bo w sumie wiesz co, może jechałam tym autem z dwa razy.
Aha, aha. No to bije kierownica ogólnie i ten, bo drążek od, o, tam od przekładni jest na trytytkę, nie?
Okej.
No, no. No i też, i też mu pcha samochód po wsi.
To ja nie wiem, to musi go na...
No, jak chce laka spalić.
Jezu, dzwoniłeś teraz, ja myślałam, jego nie ma w domu.
A, no.
I myślałam, że się teraz coś stało i że go pcha. I mówię, gdzie on jest?
No, pchać go pcha, ale... <laughs> Ale no. No. I druty z opon wystają też.
Tak, druty z opon wystają. Musi opony wymienić, ale jeszcze powiedział, że na razie nie wymienia, bo mnie musi nauczyć yy, bączki kręcić.
A. O.
No, a, a potem szybko remont.
Ale jak on chce bączki kręcić, jak mu pcha samochód?
No nie wiem, stary.
No. <laughs> No dobra. Nie, no, no, no przejebane, nie? Nie no, najgorzej, najgorzej ta przekładnia, bo to osiem koła kosztuje, nie?
Co? Ja powiedziałam, złotówki już do tego auta nie dołożę, nie?
No. A ile już wpierdolił w ten samochód?
Yy, tak szczerze, nie chcę wiedzieć.
A.
Po co mam się denerwować?
No tak, no ale przekładnia osiem koła, no to jakby tego nie przeskoczysz, nie?
No, to nie wiem.
Bo jak ta trytytka pierdolnie, to wiesz, to po prostu kierownica straci, straci kurwa rejon z kołami, nie?
Ej, dobra, dobra, stary, mam pomysł, mam pomysł. Bo ty tego live'a prowadzisz pewnie.
No. No.
To zapytaj się z tych widzów, czy ktoś nie chce odkupić tego auta. Ja się nie musi wiedzieć. Wiesz, jesteśmy po małżeństwie, co jego to moje, co moje to moje.
A za ile jest sprzedaż?
dziesięć procent taniej niż <laughs> ja. Nie, no nie wiem, no dogadamy się.
Okej. Dam trzy dychy.
Trzy dychy, kurwa, stary, to będziemy stratni w chuj.
No ale kurwa, to że on to kupił za siedemdziesiąt koła, wsadził tam piętnaście.
I rozjebał kurwa wszystko, co było w tym samochodzie, no to wiesz, no ja...
Dużo rzeczy naprawił.
Ta, to czemu ten samochód nigdy kurwa nie jest sprawny?
No bo jeszcze musi troszeczkę go naprawić.
<laughs> Okej. A nie myślałeś na przykład o tym, żeby kurwa Jasiu przestał go naprawiać, bo on naprawia jedną rzecz, a psuje trzy?
Ech, weź mu to powiedz, weź mu to powiedz.
Ale jego problemem jest teraz, że mu auto pcha.
Ja pierdzielę. Jak przywróci do domu, to sobie z nim pogadam.
No, no dobra. To wiesz, o co chodzi, nie?
Dobra, dzięki, że mi powiedziałeś.
No nie, no.
Yy, ile? Osiem koła, tak?
Osiem koła, tak, na trytytkę.
I... Okej, dobra.
To, co na trytytkę jest, yy, przekładnia kierownicza, no możesz sobie wpisać nawet. Patrz, wpisujesz sobie tak, maglownica, B M W, jakie to jest E, co tam było? E, jakie?
F chyba.
Nie no, E.
pięćset, pięćset trzydzieści pięć? Nie wiem, nie pamiętam. Ja się nie znam.
trzysta trzydzieści pięć to jest silnik.
A, no to się nie znam. Ja się nie znam.
A F dziesięć to jest, okej.
B M W czarne. <laughs> I tyle ci mogę powiedzieć.
Dobra, już ci mówię. Maglownica. <sighs>
Mówiłam mu, mówiłam mu, żeby kupić małe autko i, i jeździlibyśmy z dziesięć lat.
No. Osiem koła, no.
Za osiem koła to bym sobie auto małe kupiła. Małe. Ach, no nic no.
To rozwiedź się z nim. Ja ci znajdę mężczyznę, który ma sprawny samochód.
Tak, mówisz?
Mhm.
Stary, teraz jak się z nim rozwiodę, to więcej stracę niż zyskam. <laughs> Bo mi połowę zabiera, pamiętaj o tym.
No to powiedz mu, żeby sobie wziął ten samochód w pizdu i, i tyle.
No i to i tak będę stratna. <laughs>
No tak, no ale ja ci znajdę kogoś z samochodem.
Oj. Może i być bez samochodu.
Mam, mam chętnego, ma M trzy i M osiem.
O kurde, mówisz?
No.
<laughs> To może, może dołączę do waszego teamu.
<laughs> No.
W, trój- w czwórkę będziemy sobie mieszkać, co?
No dobra, zapraszam.
No.
No, no dobra, a jak tam w ogóle u was?
Ym, no w sumie
W Goździe? Nudno?
troszeczkę się zaczyna robić nudno, no.
No to wracaj do Wrocławia, ja tęsknię.
No już niedługo będziemy się widzieć. Właśnie tak się zastanawiamy, czy przyjechać dzień wcześniej, czy, czy...
No ja mówiłem nawet mu, żeby przyjechać ten i, i śpijcie u nas normalnie, nie?
No to, to pewnie tak zrobimy.
No. Ja, my mamy przecież sypialnię trzyosobowe, a Jasiu będzie u Nikodema spał.
Tylko musi przyjechać i się ten... No.
No co?
To sobie... No tak, no to sobie poradzimy.
No. No właśnie. <clears throat> No, no dobra. To w kontakcie.
No, trzymaj się, papa.
Elo.
No i widzicie, kurwa. <clears throat> Tak o się załatwia, tak o. <laughs> Załatwione. No.
No, no. Czy... Na przykład kaskader.
A, no, no tak, tak.
Ja mam jeszcze takie pytanie, bo teraz zauważyłem, że jak palę gumę, to wchodzi mi kurwa, nie wiem, w... że jedź powoli, jakby A B S się wyłącza. Nie wiem, o co chodzi. Czy tak po prostu się wyłącza? Nie mam pojęcia, od czego to
Peter Penner przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy. Kurwa, jakie opony, ile to ma mocy niby, bo to wygląda, jakby miało ze sto siedemdziesiąt koni i nie miało siły zmienić opony.
Jest czysta?